Szczęść Boże. Mam na imię Teresa, mąż mój Jesteśmy z parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy, rejon Świętej Anny w Lubartowie.
Stanisław.
W domowym kościele jesteśmy ponad 30 lat. Dziękujemy Panu Bogu za księdza Franciszka Blachnickiego, za stworzenie kościoła domowego, za ruchów Światło-Życie. Chciał, aby rodzina była takim domowym kościołem. Pomagają nam w tym zobowiązania. Stajemy się nowym człowiekiem. Dialog małżeński pomaga nam rozwiązywać wszystkie nasze problemy, gdyż do naszej tej rozmowy zapraszamy Pana Boga.
Mnie najbardziej fascynuje namiot spotkania. Kiedy jestem pochylony nad kartami Pisma Świętego, w bezpośredniej relacji z Jezusem weryfikuję moje postępowanie. Czy ono idzie w stronę wieczności, ale nie tylko moje i postępowanie najbliższego otoczenia.
Mamy nadzieję na rychłą beatyfikację księdza Franciszka Blachnickiego, aby rodziny też miały swojego orędownika u Pana Boga. Chwała Panu.